Witam serdecznie, Dawid z tej strony. Mamy telefon, ale to za chwilę, ponieważ ze mną jest dziś...
Gość specjalny, Kuzyn Mateusz.
Tak właśnie, tak jak zapowiadałem w poprzednim odcinku, jest ze mną teraz kuzyn Mateusz i posłuchajmy, co tam dzwoni.
Carl, it's me.
Sweet, what's going on, man?
Bo dopiero nagrałem.
And what the fuck you think is going on? I'm in the prison hospital, nigga.
I know. You all right?
Hell nah. You gotta do something, man.
I'm trying, man. I just gotta make sure Kendl's safe first.
All right, man, I gotta go.
Don't worry, bruh. I ain't gonna leave you in there.
No to co, grasz chyba, nie?
No to pora jechać do znaczku zapytania. Ja jednak mam troszkę inne sposoby grania niż Dawid. Nie jestem tak ostrożny jak on, tylko bardziej jakby to ująć szalony.
Ooh, sorry about that.
Być może.
No oczywiście też nigdy nie jeżdżę.
Dodam też, że przeszedł GTA już kilka razy.
Z czego 10 razy 10 razy, ponieważ przechodziłem to 10 razy, żeby tylko przejść to tak, aby nie zginąć w żadnej misji. I nie przegrać, żeby nie przegrać i nie zginąć w żadnej misji. Tylko dlatego 10 razy GTA przechodziłem. Potem przez parę lat nie grałem, bo mi się komputer popieprzył, że tak nieładnie powiem.
Ojejku, ja tu staram się tak kulturalnie mówić w odcinkach, a ty już zepsułeś. Trudno.
Aj tam powiedzcie.
Musisz zobaczyć, w jaki sposób przeszedłem misję z tym, ze świadkiem.
Jak?
Musisz zobaczyć, w jaki sposób przeszedłem misję ze świadkiem.
Jakim świadkiem?
No poprzednia misja, Złe Ziemie.
Czy... A, ta co z... Ten, Smoke, ten samochodzik wyciągał.
Nie, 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 nie. Ale dobra, już dojechaliśmy na miejsce.
Więc siadamy, na środku ulicy zostawimy motorka i oglądamy.
You want some, fatso? You big streak of Yankee piss?
Holy shit!
I seen fucking units with more balls than you!
Whoa! Ah!
What the fuck did you want?
Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin, Mexican guy.
Come on, bitch.
He ain't here.
Get off me.
You? But Cesar said you was a real man.
Crazy bitch.
Lady, I'm a God-fearing, peace-loving man of the people.
Whatever, asshole. Let's go.
Damn, relax, baby.
Ostra kobita, nie?
Where's your car?
No racja.
Where's yours?
Co ty jesteś ślepa, babo?
Ladies don't drive themselves. That's what men are for.
Oh, my goodness. Thanks, Caesar. Appreciate this, homie.
To są boty, AI!
So, what's your name? Where we going?
My name is Catalina, and we're gonna take this county for every stinking cent.
Nie, ale baba taka ślepa, że nie widzi, że motor specjalnie dla niej zaparkowałem na środku ulicy. No!
Okay, good plan, I guess.
Inteligencja.
You're damn straight it's a good plan. I've cased 4 soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in
To zaczynamy od stacji.
No jest najbliżej, więc...
Montgomery.
Hold up. Which one first?
Ja zawsze na tą misję miałem taką jedną fajną strategię.
You're the driver, you dumb pig. You choose.
No.
Podłączam przyczepę,
Hand over the tankings or I blow your fucking balls off!
Nie? Wysiadam z tego, z ciężarówki i rozpierdzielam rywala, żeby mnie nie gonił.
This here's bulletproof glass, so you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff.
A potem spokojnie jadę do celu.
What are you doing, son? Just give her the cash.
Ale nie masz amunicji.
Suit yourself, maricon!
Tylko jak tam mamy.
Change of plan, Carl!
Trudno.
We're taking the tanker!
Albo rozpierdzielę innym autem po prostu.
Hey, what you doing?
<laughs> Ale wiesz, na tej strategii jeszcze nie znałem.
<laughs>
Po prostu jechałem, uciekałem przed nimi.
Kurde, masz mało ammo, człowieku, tylko 60 strzałów.
No wiem, tylko od jednego federalnego.
No człowieku, nie ma... Kurde. Czekaj. Nie ma tu ammo... Nie ma tu amunita.
W tej okolicy nie ma, ale gdzieś indziej pewnie jest.
No tak, ale bym się przydał w tej okolicy, ty zło. Najwyżej będziemy z pięści go walić.
Wywalisz.
I ain't losing another crappy job because of some crazy bitch.
No znaczy, no ja. No jeszcze ona mi pomoże.
Come on, Derek, we're gonna stop those bastards.
Specjalnie wysiadła pewnie.
Do I have to?
Drive! I know a guy who'll pay for this rig and its cargo.
Zamknij się, bab.
Do be so kind as to move.
Gdzie oni wjechali? Ty weź po prostu w łeb strzel.
No właśnie taki miałem zamiar, wiesz?
W łepetynkę.
Tak, tylko niech się goście zatrzyma.
Coś jakoś... Tylko uważaj, żebyś nie wysadził.
O nie! O nie. No kurde, masz debilne ustawienie.
No jajku, ja sobie tak przystosowałem po swojemu.
A ja wolę zrobić taki, co?
I nieźle.
I też się da. Wsiadaj, babo.
No też się dalej nie uderzę mikrofonu.
Aj, przepraszam.
Nie mnie, przepraszam, tylko kogoś, kogo zabolały uszy.
Wsiadaj. <laughs> To przepraszam, drodzy widzowie. Dobra, jedziemy do celu tą durną cysterną, żeby tylko mi się nie odczepiła gdzieś.
To nie rób gwałtownych zakrętów.
Mówiłem, że mam bardziej szalone sposoby jazdy niż ty. Więc...
Aha, ja bym jechał po prostu drogą.
No właśnie, a ja jadę na skróty. Ty jedziesz drogą, ja jadę na skróty. I widzisz, mistrz kierownicy po prostu.
No tak, no. Mateusz kierowca. Przeciwieństwo do mnie.
No właśnie.
Chociaż nie, to tam bardziej rozwalasz ten samochód.
No. Ja mniej rozwalam właśnie niż ty.
Czego ten samochód jechał pod drogą częściowo?
I'm driving, Mama Binga.
I don't know.
I tak go... A nie, nie rozjechałeś go jednak.
Jeżeli kogoś zwalnie cysterna, to zapłacę odszkodowanie $20.
No pewno już to widzę.
Więcej nie mogę. I 10 tysięcy zarobiłeś?
No.
Na serial piłkarski zapewne.
Chyba tak, albo nie wiem.
Mogą być tutaj.
Co?
Tutaj można być.
Hello, Mr. Whitaker.
Catalina, what have you brought me today?
To zabierz tutaj.
A rig and tanker full to the brim with premium
Jakieś żwaczki.
To po prostu guma.
gas.
O, jest miejsce.
Never seen it, never saw you, never gave you this wad of cash.
Dziękuję bardzo.
Nice not doing business.
Likewise. Now get out of here before the cops come snooping.
Weź tam to dostań, co upadło, Dawid, raz.
You ever want to run some freight for me, just drop in.
No już,
I've always got shit to
Gdzie to
cicho, cicho.
move.
powinno być?
Zaraz. O, dzięki.
Goodbye.
Dawid, gdzie to powinno być?
Ojejku, w koszu. No i kolejny telefon.
Yeah.
Carl.
Who is this?
You know me. This is the truth.
No, I don't.
Perfection. They said you were a moron.
Who?
Okay, you can drop the act now, kid.
You the police?
No, we have a mutual friend and business partner.
We do? Who?
Yes.
Niecodzienna sytuacja.
Have you killed any cops lately?
No.
Zakłócenie transmisji.
Oh, man, Tenpenny. I should have known.
Mama wbija do pokoju.
That asshole.
Niecodzienna sytuacja praktycznie.
So I've got a room at a motel in Angel Pine.
No.
Make sure nobody follows you.
Przyznaj, że wkrótce by...
Czy chyba każdy youtuber, który mieszka u rodziców, zawsze musi mieć jakieś nagranie, gdzie wpadają rodzice, nie?
No, ale zazwyczaj pewnie to wycina.
No tak, ale no my akurat trafiliśmy na taki moment, gdzie jest misja, a jak wytniemy wejście mamy, no to nie będzie w ogóle dźwięku z misji.
I nie będzie w ogóle kawałka misji.
No.
Dobra, jedziemy do podwójnego T. Tak prawie go nie używam.
Thanks, dude. Thanks a lot.
Jakie triki.
No. Triki z kopcącym się silnikiem.
Który pewnie zaraz wybuchnie.
A raczej. Lepiej bym się ewakuował już. Ewakuuj się, ewakuuj!
Nie! Mówię nie, to nie! Zaufaj mi czasem. O, trzeba zaparkować ładnie.
O, teraz to będzie ładnie parkował.
A co tam?
I just bought that car.
Stój se. <laughs> Stój se tam. Kolejna misja.
Tak.
Hello? Hello?
No ja też wam cierpię.
Somebody in there?
In here.
Nie, nie śpiej, to będziesz lepiej gadał.
Good wait.
Check this shit out. What do we have here?
Yo, Carl. What up, kid?
Hey, what's happening? Oh, is this undercover training? Oh, no, you must be off duty.
Yeah, whatever. Hush up, man. Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest.
Weed, and you are gonna deliver it for us.
No prawie giga, 2 giga, no.
Hey, man, you losing.
A spokojnie, mam 200 zapasu.
You hallucinating and shit.
What?
To można by spokojnie nagrywać jeszcze jakieś 10 razy tyle.
Oh. Yo, Truth, come here, man.
Jaki fucker!
Jest to?
Welcome, friend.
What's up?
Carl here is gonna be paying you your money.
Tak, ja mam.
What you talking about?
Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him. <laughs> It's gonna ruin that asshole's career.
To tak działa Mariszka? Może jakaś domieszka do tego.
Oh, bullshit.
Dudes, you want mushrooms, booze?
Ponoć tylko po Mariszce się tylko relaksuje człowiek.
How about some DMT?
No, not for me, man.
A ja się nie znam, nie?
I got a jet.
Ja tylko wiem, to słyszałem z YouTube'a.
Whew, shit. I'm fucked up. Yo, Carl, pay the man.
Młody nie pal.
Whoa, man.
Nie no, najbardziej mnie denerwuje te filmiki, jak to długie strasznie.
I never thought I'd see that. A Fed out smoking me.
To zżera czas na tym.
What? What are you, dude?
Znaczy to jest właśnie to, żeby misję pokazać, nie?
FBI? DEA?
No.
Nah, I'm more like a
Bo jak zwykle
Jak
private investigator.
normalnie gram, no to ciap, ciap, ciap,
się zaczęła.
Friend, you give off a positive
pomijam wszystko.
Ja też tak robię teraz.
energy.
Nie oglądam tego, tylko tap, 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 no chyba że
How about some Vietnamese opium?
Nah, I don't get down with that.
się nie da pominąć.
But how do I know I can trust you then?
Bierz ciacho.
Nie, nie.
What, I'm working for you now?
I'm a man of peace, but some squares across that ridge are not
Ja się skuszę. Po co ty grasz?
No.
respecting my peace.
Wyręczam cię w jednym odcinku.
I mean survivalist maniacs, right-wingers, fascists.
Dwóch. Bo chyba jeden.
They have a harvester and I need one. Get it, then you can pay me.
To mówili jedno w tej grze, że oni nigdy nie rozchylają palców.
Namaste, Carl.
Zawsze mają takie same palce.
The fuck that mean? Later, freak.
Nigdy ich nie rozchylają. No, nareszcie. Przepraszam za mikrofon, drodzy widzowie. <laughs> O, jest moje autko. <laughs> Jeszcze sprawne.
Żebyś tylko nie wybuchł, potem będziemy musieli wczytać i znowu misję przechodzić.
Spokojnie, ja na wojnie. Ja jak jeżdżę, to nie rozwalam samochodu, aż się dymi. Aż się pali.
What's your problem?
Zaraz zobaczymy, czy to jest prawda. Wszystko będzie na nagraniu.
A jak się zapali, to będzie wina tych, co jeżdżą tutaj obok mnie.
Tak, tak.
No to one nie umie jeździć.
No i już dojeżdżamy na miejsce.
I zaraz się
Samochód jeszcze nie zapalił, o dziwo.
Jak mówiłem, tada! Piękne parkowanie. Zaraz go zdejmę. Zaraz go zdejmę. Tylko mi dziwi jedno. Czy on kosi płaskie co? Czy on kosi na płaskim? What? Co to jest that?
Jakieś pewnie błędy graficzne.
Tak. To jest na farma widzę pyszko. No ej, no, ja inaczej zaparkowałem. Ożeż ty.
Możesz jeden, kur...
You come to the wrong farm, boy. This ain't no country club, fella.
Au! O nie.
No, pokaż CS-owcu.
You want to get uglier?
Jak tam się strzela.
Najpierw muszę widzieć ich tu. A...
A co byś tak powiedział, gdybyś tak grał jeszcze coś innego? Już San Andreas.
Na przykład?
Co proponujesz?
Nie wiem.
Minecrafta raczej nie.
Beat him down! It's all he's good for!
Okej. Nawiedzony traktor. Przez chwilę nawiedzony traktor.
Czy tam była kosiarka?
Tak, dokładnie. I właśnie po nią idę.
Nie zauważyłem jej wcześniej.
Kosiarka, która nie kosi nawet. Jadę kosiarką, tralalalala. Jadę
Hey,
Tylko proszę, nie
kosiarką,
who is this guy?
zgiń.
tralalalala.
Don't know, but it looks kind of shifty. Roll him in some pig shit.
Jesteś na hita. No i zginąłeś, no. Idzie, mamy save'a?
Wytnie się!
Czy będziesz wczytywał po prostu? Tylko będziesz jechał dalej.
Wytnie się tamto.
Nie wytnę tego.
Wytnij.
Nie wytnę.
No idealnie wsiadaj sam.
Wytnę tylko drogę na miejsce. Ale twojego faila zostawię.
Tego samego dnia nie chcę. O kurwa, ja nie mam broni.
<laughs> Samochodem w nich!
A czemu by nie?
<laughs>
Come to the wrong farm, boy.
Szarżujemy! No dziadek, dawaj broń! Się zaciął, kurde. O nie, ja ci tego nie zrobię. No kurde, ty nie miałeś nawet kamizelki kuloodpornej.
No nie.
Dlaczego żeś tego kurde nie kupił? Spadaj dziadek z tego płota. I oddawaj broń. Oddawaj broń, dziadek.
Może po prostu pojedź tam jak najszybciej pod ten kombajn, to jak ja. Nie ciągnikiem! Znowu chcesz zginąć?
Cicho. Nie wiesz, co chcę zrobić.
No to, drodzy widzowie, będziemy mieli kompilację faili. Dzisiaj.
Ciszej.
Co ty robisz?
Kurde. Kurde.
To się da tak zrobić?
Jeszcze tego o tym nie wiedziałem. O, jest.
Nie, nie wiedziałem.
Jedziemy na nim!
Myślałem, że tylko i wyłącznie tym, lawetą.
Jedziemy na nim!
Czy ten samochód z hakiem, wiesz o co chodzi.
Beat him down!
Atak!
It's all he's good for!
What?
Ile ja tu jeszcze w tej grze rzeczy nie wiem.
To zapewne wiele.
You hit me!
Kurde. Znam jakieś dwa heady.
Hey, who is this guy?
Don't know, but it looks kind of shifty. Roll him in some pig shit.
Zaraz ci samochód wybuchnie.
Wybuchnie, to nie strzelają.
Uciekaj, ja już dzisiaj wybuchłem.
To ty wybuchłeś, nie ja. Dobra. Skończyłeś. Kurde, mam. A mam. Ale tu mi baba wystarczy, tak. No bo ja...
Łopatą i?
Trzeba było no człowiek. Przez twoje sterowanie to... No i już miałem łopatę wcześniej, więc... Kurde, to się... No dobra. Ja czekam, jakiś traktorek jechał. Traktorek widmo. W sumie po co ja ich tak rozwalam? Spieprzaj mi stąd, tchórzu. Dobra, no mogę...
Kolejna łopatowniczka. Jaki shot, normalnie. Izak by takiego super shota nie strzelił. Wiesz w ogóle kto to jest Izak?
Tak, taki youtuber.
No. A co nagrywa?
No, jeżeli ja wiem.
Aha.
Kurde, jeszcze wiem, zero telefon.
CS-a nagrywa.
No. A raz, bo tam był telefon szkoda w tym. O ja! Tutaj jest broń, szybko muszę wziąć broń. Kolejny łopatownik. No nie! <laughs> O, rzeż.
Dobra, to widzę.
I teraz...
No zbieraj to broń, bo ci zaraz zniknie. A dobra, zdążyłeś.
Ej, czego mam tego wziąć?
Bo wystrzelałeś.
19 strzałów bym wystrzelał? Jakim cudem niby?
No goń ten, tylko nie wejdź pod niego, bo się skosisz. Przecież nie
Spokojnie.
He's a combine rustler.
grasz, chyba nie może być skoszony.
That son bitch stealing Betsy.
Tu broń tego?
Wiesz, chyba się zmieliła razem z nim.
Tak. Coś tam czuję też.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. No to może później.
Stop that dang varmint!
Holy moly! Whoa! You think you're a man of the world, huh?
Szalony pościg.
Szalony pościg za traktorem.
<laughs> Tak.
Give me that.
Dawaj gaz, idiot. Żeby tylko kombajn się nie rozpierdzielił jeszcze.
Musiałem wyciszyć normalnie. To był nie temat na YouTube'a.
Jak?
Musiałem wyciszyć chyba mikrofon.
Czemu?
Nie, no przecież mogłem ten mikrofon wyciszyć.
Jak? Co?
Mogłem mikrofon wyciszyć wtedy, jak mama przyszła.
Po co?
No dobra.
Nieważne.
A teraz, no wiesz, temat był o szkole, twoich prywatnych rzeczach, no to raczej nie powinni słuchać widzowie.
Dobra, wytniemy to po prostu.
Nie ma co wycinać, po prostu jest wyciszony dźwięk z naszego mikrofonu.
O, broń.
Nie zmieliło ją.
Nie szkodzi. Nie szkodzi, że broni nie mam. Jak mi zacznie się kombajn dymić, to mi informuj. Bo mogę nie zauważyć. Matko, więcej was matka nie miała? <laughs> Ale mi się... Matko, więcej was matka nie miała? <laughs> Kurde, Ja ci tu.
A ty co się gapisz?
Bierz broń.
Jeszcze co ja robię, kurde?
No bierzesz broń. Jedziesz.
Się jeszcze tu kombajn nie stoczył na nas. Już tak dobrze poszło.
I teraz na plecki.
Nie tym razem. Może jestem szalony, ale naprawdę...
Tym razem jedziesz drogą. Częściowo. Ja po prostu skakałem na ten.
Ja nie...
Na tory.
Na główkę. Na główkę.
No.
No.
Tym razem zapisz grę.
Dobra. Nie pomijamy, nie pomijamy. Już się szykowałem, żeby pominąć.
Man, you brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the whoop-de-doo is ready.
Tak, dzięki, tylko że zginąłem.
Just make sure you get that cash.
To ty mi powinieneś zapłacić. Ja się tam tyle namęczył.
Hey,
Ale...
To tam.
Carl, it's Cesar.
what's up?
No, co?
Fast thinking shit, that's what's up, Holmes.
What's wrong? Where's Kendl?
Tylko nie wchodź, bo...
Is she okay?
Czołgi.
She's with me, she's okay for now.
Nie wiem.
The Varrios Los Aztecas, it's all over.
Przyjechał do samochodu tylko.
There's a price on my head. Maybe Kendl's too.
What happened?
Nie proszę.
Trust, respect, honor, they don't mean jack in Los Santos now.
Się kręci. Co to ma być?
My OGs, my S's, all dead or in hiding, eh?
Rzeczywiście.
Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendl a trailer, and I'll meet you there.
Okay, I just got some shit to take care of and,
No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man.
Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine.
Dobra.